Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was inspiracje i gadżety z października. Troszeczkę zaburzyliśmy ostatnio kolejność, zwykle inspiracje pojawiają się zaraz po ulubieńcach, ale ze względu na to, że w międzyczasie miałam e, ściągniętą płytkę, no to postanowiłam, że najpierw wgram Wam aparatkę, a dopiero teraz przejdziemy do inspiracji i gadżetów. W tym miesiącu mam dla Was całkiem sporo fajnych rzeczy, przynajmniej tak mi się wydaje. E, zaczniemy może od takich fizycznych, czyli na przykład od książki. Kilka miesięcy temu w inspiracjach opowiadałam Wam o pokoleniu Ikea i mówiłam Wam, że będę chciała przeczytać drugą część, no i udało się. W tym miesiącu książką miesiąca jest Pokolenie Ikea Kobiety. Jest ona już dużo, dużo grubsza i <laughs> bardziej treściwa od pierwszej części i w sumie chyba nawet podoba mi się jeszcze bardziej. W dalszym ciągu jestem niezmiernie zachwycona stylem pisania i językiem. Gdybym kiedyś pisała książkę, to właśnie chciałabym, żeby ona tak wyglądała. Bardzo lubię ten styl. Jest taki zadziorny, lekki, ale taki no po prostu fajny. Bardzo szybko i bardzo łatwo się tą książkę czyta. Tutaj już jest zbiór większej ilości jakby przypadków, bo w pierwszej części bardziej skupialiśmy się na głównym bohaterze i właśnie na jego jakby powiedzmy budzącej się relacji z Olgą. Natomiast tutaj już tych historii jest znacznie więcej. Są też wątki dotyczące pozostałych pracowników kancelarii i ich przygód w Warszawie, że się tak wyrażę. Także świetna książka. Jeżeli lubicie taki styl, jeżeli w ogóle mieliście do czynienia na przykład z, z blogiem autora, to wiecie, o jakim stylu mówię. Ja jego swoją drogą też e, podczytuję i em, było mi niezmiernie miło, kiedy podlinkował mój poprzedni film z tą książką e, na swoim e, fanpage'u, także no wow, to było dla mnie coś naprawdę fajnego. E, także tak, to jest książka z miesiąca zdecydowanie. Nie wiem, co mam wam o niej więcej powiedzieć, po prostu jeżeli jesteście osiemnaście plus, zdecydowanie powinniście ją przeczytać. Bardzo, bardzo fajna lektura. Drugą fizyczną rzeczą, którą mogę wam pokazać, jest zapach, a konkretnie świeca, i jest to świeca Goose Creek. To są świece, które jakiś czas temu pojawiły się u mnie w haulu um, i konkretnie ta w zasadzie od początku najbardziej e, przykuła mój nos, jeżeli mogę tak powiedzieć. E, nazywa się Autumn Romance e, i jest to taki bardzo unikalny zapach, troszeczkę słodki, e, trochę jesienny. Jak widzicie, e, wypaliłam jej już całkiem, całkiem sporo, a uwierzcie mi, palę ją naprawdę bardzo dużo. E, bardzo podoba mi się w tych świecach to, że w przeciwieństwie do Yankee Candle, chociaż słyszałam, że już też Yankee Candle to wprowadza, no ale do tych Yankee Candle, z którymi ja miałam do czynienia, że ma ona dwa e, knoty w środku i dzięki temu równo się spala. Nie ma potrzeby tutaj kombinowania z tą całą folią aluminiową czy jakimiś tam nakładkami, tak jak ja kombinowałam. Um, I ona sama w sobie świetnie się wypala. Zapach jest cudny, bardzo intensywny. Agnieszka z Dominikiem nawet zauważyli, że naprawdę bardzo ładnie i bardzo fajnie pachnie. Ja mam tutaj dosyć dużą przestrzeń, więc ją wypełnić zapachem nie jest aż tak łatwo, jak na przykład na moim poprzednim mieszkaniu, a ta świetnie daje sobie radę. Także ja Wam serdecznie polecam e, tę świecę, szczególnie tą, bo jest naprawdę piękna. W tym miesiącu będzie też tak troszeczkę kulturalnie, dlatego że na początku października dziewczyny zabrały mnie w ramach mojego prezentu urodzinowego na sztukę, performance, stand-up. Nie wiem, jak to określić, bo taka stricte sztuka teatralna to to nie jest, a mianowicie na Jak zostać sex guru z Tomaszem Kotem. Fantastyczna <laughs> sprawa, naprawdę. E, idealny po prostu sposób, żeby bardzo miło spędzić wieczór. E, Jeden mam taki ulubiony tekst z całej tej sztuki, że faceci po trzydziestce są jak toalety publiczne, albo zajęci, albo posrani. Także tak, to <laughs> mówi samo za siebie. E, bardzo, bardzo mi się podobało. Tomasz Kot jest fenomenalny na żywo i naprawdę interakcja w ogóle z publicznością to było coś wow, naprawdę bardzo, bardzo polecam. Wiem, że niestety nie grają jej zbyt często i czasem dostać się na nią nie jest aż tak bardzo łatwo, ale jeżeli będziecie mieć okazję, to zdecydowanie uważam, że to jest coś, co powinniście e, zrobić, tym bardziej jeżeli lubicie właśnie takie em, nietypowe rodzaje rozrywki, niekoniecznie kino na przykład, tylko właśnie coś bardziej na żywo. Film. W tym miesiącu mam dla Was film, który mnie poruszył, e, rozbawił i wszystko naraz. I to jest Rozumiemy się bez słów. To jest francuski film, który oglądałam razem z moimi rodzicami, kiedy byłam u nich e, ostatnio w domu. E, fenomenalna historia dziewczyny, która ma e, głuchoniemą rodzinę, sama natomiast normalnie słyszy i nagle, od, nagle odkrywa w sobie e, pociąg do muzyki i do śpiewu. No i oni nie są w żaden sposób w stanie zrozumieć tej pasji, no bo po prostu nie słyszą. E, no i tam wynika kilka, kilka różnych sytuacji, ale film jest bardzo wzruszający, bardzo ciepły i taki naprawdę, no wow, ja bardzo mi się miło to oglądało i serdecznie Wam polecam, bo dla mnie to była fantastyczna historia i też fantastyczna, fantastyczny sposób na a, po prostu spędzenie wieczoru właśnie z rodzicami. Było bardzo, bardzo przyjemnie. Na pewno jest to film rodzinny, zero jakiegoś tam, em, nie wiem, wybuchów, sensacji, w ogóle nie wiadomo czego. E, także zdecydowanie Rozumiemy się bez słów to był film października. No i na koniec muzyka. Jak wiecie, u mnie bez muzyki by się nie obyło, a tym razem mam aż dwie piosenki i ta druga w sumie wyniknęła dosyć ostatnio, dosyć niedawno. Mówienie po polsku, dosyć niedawno. Um, I też nie spodziewałam się, ale jeżeli nie umieszczę jej teraz, to już się i tak zdezaktualizuję. Wow, robię sobie sama wiatr. Mm. No, E, wracamy do tematu. Pierwszą piosenką, o której chciałabym wam powiedzieć, jest Calvin Harris, How Deep Is Your Love. Bardzo, bardzo fajny numer, taki e, troszkę szybszy, bardziej taneczny, do tupania nóżką, ale bardzo przyjemny, żeby go słuchać rano w drodze do pracy i się tak troszeczkę obudzić. Mnie się bardzo, bardzo podoba. Tak jak wiecie, no Calvin Harris jest znany właśnie z, z tego typu utworów, żadnych tam ballad, pościelów i jakichś sentymentalnych innych rzeczy. To są stricte densowe kawałki do zabawy i tutaj nie ma żadnego drugiego dna. Natomiast drugi kawałek pewnie nie zaskoczę części z Was, dlatego że drugą piosenką miesiąca jest coś, czego słucham namiętnie od tygodnia, może półtora, coś w ten deseń, czyli końcówka października tak naprawdę. Adele, Hello. Tak, ja może nie jestem jakąś nie wiadomo jak wielką fanką Adele, ale zawsze jej muzyka w jakiś tam sposób do mnie docierała i mi się podobała. Ta piosenka szczególnie jakby no, trafia do mnie i e, za pierwszym razem jak ją usłyszałam, to jest jedna z tych nielicznych piosenek, która trafiła do mnie od pierwszego przesłuchania, bo czasem ja muszę się przyzwyczaić, muszę, nie wiem, dotrzeć do mnie albo cokolwiek, po prostu muszę przesłuchać piosenkę kilka razy, żeby mi się spodobała. Natomiast tutaj to był taki strzał od pierwszego razu w zasadzie. No jest przecudowna, ja wiem, że powstało <laughs> wiele jakichś tam parodii i różnych innych rzeczy i też części osób się ona kojarzy z piosenką Hello Lionela Richie, ale no nie, to jest zupełnie coś innego, <laughs> chociaż zaczyna się minimalnie tak samo. Także jeżeli jeszcze nie słuchaliście Adele, w co wątpię, bo ona teraz leci wszędzie, na równi z Justinem Bieberem, no to zdecydowanie powinniście, dla mnie to była piosenka października. I ostatnią rzeczą, o której chciałam wam wspomnieć i nie mogłabym nie wspomnieć tak naprawdę, bo wydarzeniem października był oczywiście ślub łobuzów, na którym miałam zaszczyt i przyjemność być i towarzyszyć im w tym pięknym dla nich dniu. Ja jestem przeszczęśliwa, że moi przyjaciele, bliskie mi osoby są razem i są szczęśliwe, bo to jest coś cudownego i życzę im wszystkiego najlepszego jeszcze raz na nowej drodze życia i mam nadzieję, że zawsze będą tacy zakochani jak teraz i że wszystko będzie się układało po ich myśli. Tak, także no podejrzewam, że o tym już wszyscy wiedzą, o tym internety huczą od tygodnia, że właśnie łobuzy wzięły ślub. Bardzo się cieszę, że to się tak odbyło, bez jakiejś wielkiej szopki i wcześniejszego um, informowania, kameralnie, przyjemnie, intymnie, super. No i to by było wszystko w dzisiejszym filmie z inspiracjami i gadżetami. Jeżeli lubicie tą serię, to dajcie mi łapkę w górę. To zawsze mnie zachęca i motywuje do dalszej pracy. Odwiedźcie wszystkie linki na dole, bo dam, podam wam pełną listę rzeczy, o których dzisiaj mówiłam, ale tam też macie odnośniki do wszystkich moich mediów społecznościowych. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście subskrybujcie kanał, tak. Dzisiaj się z wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!